Cześć. Dzisiaj trochę akcji z wnętrza. Przebitek Wam kilka pokażę z naszej roboty. Chodzi o rekuperację. Pierwszy etap tak zwany, czyli rozprowadzenie kanałów. Tutaj akurat robimy na Peflexach, czyli systemie rozdzielaczowym na zielonych naszych rurkach i skrzynkach, które są moim zdaniem jednym z fajniejszych systemów na rynku. Małe opory, bardzo dobra higiena w środku przewodów, są antystatyczne, antygrzybicze, bardzo ciche. Skrzyneczki są, które szare pokażę Wam później, one są zaokrąglone, też bardzo ciche, małe opory przepływu powietrza. Najczęściej używamy właśnie systemów Peflex. I później będzie zamontowany rekuperator tutaj Ostberg Heru 160 TEC prawdopodobnie. Do wyboru rekuperatora akurat jeszcze trochę czasu mamy. Inwestor na 90% jest przekonany do Ostberga. My też go lubimy, to jest bardzo udany, uważam, rekuperator. Ma kilka wad, tak jak wszystkie rekuperatory na rynku. Nie ma jakiegoś jednego idealnego urządzenia do wszystkich domów. O tym nagram jeszcze oddzielny materiał. A teraz obejrzyjcie sobie kilka przebitek z naszej roboty. No i pierwsze obrazki chłopaki montują w garażu, bo w garażu będzie rekuperator. Wojtek pomacha, <laughs> wtyka do odpowiednich miejsc w rozdzielaczu nawiewnym rurki i w rozdzielaczu wyciągowym. To są rury, które wentylują pomieszczenia parteru. Rozprowadzone są na stropie, później będą ukryte w jastrychu, czyli w warstwie docieplenia. To jest miejsce naszego pionu w garderobie i tutaj rozprowadzenie rurek, które wentylują pomieszczenia górne poddasze. Robiliśmy przewierty już po tynkarzach, więc te miejsca też trzeba było. One są jeszcze świeże teraz, niektóre z nich zagipsowaliśmy i wyrównaliśmy, żeby nie, no wiadomo, przy odwiertach troszeczkę tego tynku się zawsze może ukruszyć. Zwykle wolimy wchodzić przed tynkarzami na budowę, No bo widać wszystkie pozostałe instalacje, widać instalację elektryczną, tych przekuć przez ściany też troszeczkę robimy. Często te nasze przekucia są w miejscach, gdzie już jakaś instalacja czy elektryczna, alarmowa jest prowadzona. No i łatwiej i bezpieczniej chyba dla wszystkich jest, kiedy wchodzimy przed tynkarzami. No to tyle z placu budowy. Jeszcze tutaj rzut oka na czerpnie i wyrzutnie. Oddalono w tym budynku jest około 3 metry od siebie. Zatkaliśmy oczywiście na razie otwory kauczukowe, otuliny na czerpni, wyrzutni. No i to tyle z dzisiejszego placu boju. My zapraszamy, jeżeli chcecie, żebyśmy wycenili Wam rekuperację w Waszym budynku, rekuperację, czy klimatyzację, czy to i to, to zapraszam do kontaktu w stopce wszystkie namiary do nas. Zapraszamy serdecznie.